Jak zrobić efekt trendu Halo Blur na telefonie?
I'm good on
Załaduj nasz film i podziel go na dwie części. Trzecie. Wybierz część dwóch, naciśnij prędkość. Czwarte. Zwolnij o i cztery dziesiąte, wybierz ulepsz. Piąte. Następnie na pierwszym segmencie umieść dwie punkty na początku i na końcu. Na drugim punkcie naciśnij zaciemnienie i odkręć je do zera. Szóste. Następnie wybierz efekty. Siódme. Kliknij efekty wideo. Ósme. Zakładka trendy, ustaw prędkość na pięćdziesiąt pięć i intensywność na dziewięćdziesiąt. Dziewiąte. Wróć do efektów. Dziesiąte. Kliknij efekty wideo. Jedenaste. Zakładka party. Dwunaste. Efekt stroboskopowy. Trzynaste. Kliknij drugi segment i wybierz styl. Czternaste. Jeszcze raz efekty wideo, automatyczne przyspieszenie.
nobody knows.
Zapisz i subskrybuj, bo jeszcze więcej filmów będzie na moim profilu.
Pussy shit.